Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie strzelce w horoskopie na grudzień 2022 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, zawodową, finansową, energetycznie zdrowotną oraz osobistą, rozwojową. Także zapraszam do wysłuchania. Zapraszam do wysłuchania. Strzelce. Strzelce w grudniu. Jakie rady, wskazówki? Strzelce w grudniu. Strzelec w grudniu. Strzelec. Strzelce. No. No. O kurczę. Ale się będzie działo, ale się będzie działo. Strzelce, moje drogi, najciekawszy chyba horoskop. Karta wyjściowa, czyli jaki strzelec będzie za chwilę, to jest karta głupca. Uważajcie, kochane strzelce, bo karta głupca to jest bardzo, bardzo, bardzo często, bardzo często mówi mi o wpadce. Mówi mi po prostu o ciąży, zwłaszcza nieoczekiwanej. No, czyli krótko mówiąc wpadce. Także kto chce, super, kto nie chce, ten wie, co robi. Wie, co robić. W każdym razie karta głupca mówi o nowych początkach, o nowych możliwościach, o nowej pracy, o wyższym stanowisku, o lepszym zarobkowaniu, o wszystkim, co naprawdę jest fajne, nowe, świeże i takie wow! I to Was czeka dokładnie. Jedyne, co może Wam w tym wszystkim poprzeszkadzać, to to, że karta umiarkowania, brak rozwoju, brak chęci do rozwoju, brak chęci do dalszego rozwoju, brak, po prostu brak. Żeby chceć, żeby było tak jak jest i wszystko, a tak być nie może, bo nie będziecie szczęśliwe, kochane strzelce, tak? Brak chęci do rozwoju. A to, co przeszkadza, królowa denarów. Królowa denarów może mówić po pierwsze, bo to jest karta dworska, to można jej bardzo szeroko interpretować. Po pierwsze może mówić o jakiejś kobiecie, która nie chce, żebyście, nie wiem, czy przeszły do innej firmy, czy zaczęły jakiś swój projekt własny, czy nie wiem, cokolwiek innego, tak? Tutaj w tej karcie głupca. Żebyście w tym umiarkowaniu siedziały sobie po cichutku i tak wiadomo, no, na zawsze.
I jej to z jakiegoś powodu przeszkadzałoby, albo boi się, że to naruszyłoby jej renomę, jej jakby opinię tak o niej, że ona by już nie okazała się taka nieskalana niczym, tak? Ale no niekoniecznie, też może być tak, że wy się po prostu boicie rozwoju panicznie, boicie się, bo boicie się, że na przykład albo stracicie pensję, którą macie i która jest spoko, która was zadowala, albo że po prostu pensja tam nie będzie wcale wyższa i okaże się, że i jest i ludzie słabi i pensja taka średniawa. Także tak to może być różnie. No bardzo, bardzo przepraszam, ale tak właśnie trzeba interpretować te karty dworskie. Karta rada to jest dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi: poobserwuj, usiądź, poobserwuj. Nie działaj, nie działaj bezsensownie. Niech to nie będą działania poparte jakimś takim impulsem, tak? Nie działaj pochopnie. Brak konsekwencji w działaniu tutaj będzie sensowny. Także coś takiego. A to są nieunikniony i wynik. Król kielichów i paź mieczy. Nieuniknione jest to, że będzie przy tobie, kochany strzelcu, będzie mężczyzna, którego po prostu wyłapie się sercem. On często pozostaje właśnie niewidziany przez kobiety i bardzo potem, no bardzo szkoda, bo to jest bardzo dobry człowiek. Tylko że no, karta Króla Kielichów mówi bardzo, bardzo często o mężu, o ojcu naszych dzieci, o partnerze docelowym, o naprawdę różne rzeczy. O mężczyźnie, którego kochamy, który jest dla nas ważny, dla którego my jesteśmy bardzo, bardzo ważne, tak? Także to jest bardzo fajna energia. Ale przy tym też jest albo dziecko jakieś, tak, w pakiecie tutaj z panem, albo jakieś plotki. Ktoś może chcieć po prostu o was plotkować, czy to właśnie w pracy, czy to gdzieś na przykład, no, gdziekolwiek indziej, no ktoś może chcieć plotkować. Ale również taka poczta pantoflowa, tak? Która nie zawsze jest zła, z reguły tak, ale nie zawsze, bo czasami może pomóc, bo na przykład to może być człowiek spod szeptu tak zwanego, czyli ktoś coś komuś szepnie słówko, ten drugi znowu komuś i wyjdzie, że o, a może byśmy ich tak spiknęli i wtedy oni się spotykają i zakochują w sobie. No zdarza się tak, zdarza się tak, więc jakby nie można tego negować.
W każdym razie jest zmiana o 180 stopni, jest po prostu sytuacja, wymyka się spod kontroli absolutnie, ale nie w negatywnym sensie, tylko w bardzo pozytywnym. Całkowity zwrot akcji, intensywne działania, temperament, dynamika, to wszystko, co po prostu gdzieś tam no, macie w środku, ale boicie się o tym powiedzieć, to wszystko wychodzi na wierzch i bardzo dobrze. No i finalnie trójka buław, czyli cudowna karta. Ona mówi o patrzeniu perspektywicznym w przyszłość, o miłości, o radości, o szczęściu, o satysfakcji, o samorealizacji, tak. Trójka buław to jest bardzo silnie też nacechowana seksualnie karta. Ja także tylko tak przypominam, <laughs> sygnalizuję. To jest naprawdę piękna, cudowna i fantastyczna energia, która po prostu tak, która jest w stanie uspokoić bardzo, uspokoić i tak naprawdę fajnie może wszystko tutaj poukładać. Także no, kochane strzelce, naprawdę powinno być fantastycznie w tym grudniu. No, ja Wam życzę wszystkiego, co tylko najlepsze, spełnienia marzeń, żebyście spełniały siebie, swoje marzenia, żebyście były, kochane strzelce, coraz bardziej szczęśliwe, coraz bardziej pewne siebie i coraz bardziej, no cóż, jakie jeszcze? Wierzące w siebie? <laughs> Chyba tak. Buziaki, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.